Dzień dobry, Grzegorz Szarkowski, firma REM Elbląg. Niedawno zgłosił się do nas klient poprzez nasze Biuro Obsługi Klienta z prośbą o kontakt z przedstawicielem terenowym odpowiedzialnym za województwo warmińsko-mazurskie. Padło na mnie, <laughs> gdyż ja jestem za to odpowiedzialny. Firma z branży jachtowej, mieszcząca się w Ostródzie, zgłosiła się z problemem wymiany części liniowych i wózków na lepsze. Klient z przemysłu stoczniowego, daleko nas tak naprawdę, czyli Elbląga w Ostródzie, zgłosił się z problemem wymiany istniejących na maszynie zamontowanych szyn i wózków. Jest to maszyna wysoce precyzyjna, to jest frezarka CNC do budowy profili jachtów z drewna. Po przybyciu do klienta stwierdzono, że <laughs> możemy zaoferować bardzo szybko, bardzo sprawnie odpowiedniki istniejących szyn i wózków, które na bardzo drogiej maszynie zamontowane były tajwańskie lub też chińskie, a my żeśmy zaproponowali firmę NTN. Dzięki temu klient szybko dokonał zamówienia, czekamy w tym momencie na jego realizację. Dopinamy temat za kilka dni.